Istnieją stworzenia tak delikatne, że wyglądają, jakby zostały namalowane ręką bogów. Motyle, które nie tylko olśniewają niemożliwymi kolorami, ale także skrywają w swoich skrzydłach tajemnice liczące tysiące lat. Niektóre przypominają szkło, inne udają martwe liście, a jeszcze inne błyszczą niczym żywe klejnoty tropikalnego lasu. Dziś wyruszymy w podróż przez ukryte dżungle, odległe góry i ogrody z innego świata, aby odkryć 15 najrzadszych i najpiękniejszych motyli na naszej planecie. Ale ostrzegam, niektóre są tak tajemnicze, że tylko nieliczni ludzie widzieli je naprawdę latające. Numer 1. Motyl o szklanych skrzydłach, Greta Otto. W cichych głębinach tropikalnych lasów Ameryki Środkowej i części Ameryki Południowej lata stworzenie tak eteryczne, że można by je pomylić z szeptem światła. Nazywa się Greta Otto, ale świat zna je jako motyla o szklanych skrzydłach. I to nie jest tylko poetycki przydomek. Jego skrzydła są dosłownie przezroczyste, tak delikatne i krystaliczne, że krajobraz przenika przez nie, jakby natura sama uczyniła go niewidzialnym. W przeciwieństwie do innych motyli, które chwalą się jaskrawymi barwami, aby imponować lub odstraszać, ten gatunek wybrał drogę dyskrecji. Jego przejrzystość nie jest tylko piękna, ale stanowi przewagę ewolucyjną. Minimalnie odbijając światło i stapiając się z otoczeniem, Greta Otto unika wykrycia przez ptaki, gady i innych drapieżników czających się w cieniu. Najbardziej fascynujące jest to, że ta przejrzystość nie wynika z pigmentu, lecz z mikroskopijnej struktury jego skrzydeł. Te specjalne struktury rozpraszają światło w sposób, który minimalizuje refleksy, tworząc niemal doskonały kamuflaż. Innymi słowy, to nauka i sztuka natury w najczystszej postaci. Choć wydaje się kruche jak kryształ, to wcale takie nie jest. Może pokonywać duże odległości, żywi się nektarem dzikich kwiatów i bierze udział w osobliwym rytuale godowym, obejmującym delikatne spiralne loty, jakby tańczył w powietrzu. Zobaczyć Gretę Otto na wolności to jak być świadkiem sekretu ziemi, który nie został stworzony dla ludzkich oczu. To piękno, które nie potrzebuje krzyczeć, klejnot ukryty na widoku. Bez wątpienia jeden z najrzadszych i najbardziej czarujących motyli na świecie. 2. Motyl lustrzany, Chrysiridia rhipheus. Urania z Madagaskaru. Na wyspie Madagaskar, gdzie bioróżnorodność zdaje się nie mieć granic, a każdy zakątek skrywa jakąś osobliwość, istnieje skrzydlate stworzenie jak z psychodelicznego snu. Jego nazwa naukowa to Chrysiridia rhipheus, lecz świat zna go jako motyla lustrzanego, a dokładniej uranię z Madagaskaru. Choć technicznie jest ćmą, jego wizualny przepych sprawił, że niemal każdy bierze go za motyla przy pierwszym spotkaniu. Jego najbardziej niezwykłą cechą jest wielobarwna iryzacja, eksplozja szmaragdowej zieleni, głębokiej turkusowej i neonowego różu, które zdają się tańczyć przy każdym ruchu skrzydeł. Nie ma pigmentu, który wyjaśniałby ten wachlarz barw.
Odpowiedź tkwi w fizyce. Skrzydła pokryte są mikroskopijnymi łuskami, które załamują światło, tworząc hipnotyczny efekt optyczny zmieniający się w zależności od kąta i intensywności słońca. W przeciwieństwie do większości ciem, które latają nocą i kryją się w mroku, urania z Madagaskaru jest aktywna za dnia. Lata z gracją, jakby wiedziała, że jest żywym klejnotem i chętnie pokazuje się na polanach i nasłonecznionych miejscach lasu, przemieszczając się od kwiatu do kwiatu niemal teatralnym rytmem. Jej loty migracyjne także czynią ją wyjątkową. Potrafi pokonywać ogromne odległości, przemierzając całe lasy w poszukiwaniu roślin żywicielskich, a czyni to w stadach, które z oddali przypominają tańczące chmury płynnego koloru. Dla miejscowych jej przelot po niebie jest symbolem szczęścia. I trudno się dziwić. Oglądanie jej to jak uczestniczenie w przelotnym pokazie żywego skarbu. Przypomnienie, że w sercu natury wciąż istnieją cuda, których żaden ludzki artysta nie mógłby wymyślić. 3. Niebieski morfo, Morpho menelaus. W wilgotnych, zielonych głębinach tropikalnych lasów Ameryki Środkowej i Południowej pojawia się błysk przypominający niebieską błyskawicę unoszącą się między drzewami. To morfo niebieski, znany naukowo jako Morpho menelaus, jeden z najbardziej hipnotyzujących motyli świata. Jego sama obecność zatrzymuje krok każdego, kto zobaczy go w locie. Jest duży, majestatyczny, a jego skrzydła lśnią elektrycznym błękitem, który nie pochodzi z pigmentów, lecz z naturalnej iluzji optycznej. Skrzydła pokryte są mikroskopijnymi łuskami, które odbijają światło w precyzyjny sposób. To znaczy, że niebieski, który widzimy, nie jest kolorem prawdziwym w tradycyjnym sensie, lecz efektem odbicia światła od tych struktur. To tak, jakby miał na sobie naturalny hologram. Gdy leci, wydaje się zapalać i gasnąć w rytmie machania skrzydłami, ukazując błyszczący błękit, który znika przy ich zamknięciu. I tu kryje się kolejny sekret. Spodnia strona skrzydeł nie ma nic wspólnego z górną. Jest brązowa, matowa, z wzorami przypominającymi suche liście. Ta dwoistość pomiędzy olśniewającym a dyskretnym to jego najlepsza obrona. W locie oślepia i dezorientuje. Gdy siada i składa skrzydła, znika w listowiu, jakby nigdy tam nie było. Niebieski morfo to nie tylko estetyczny cud, ale też symbol przemiany i duchowego światła w wielu kulturach rdzennych regionu. Łączy się go z magią odrodzenia, przesłaniami duszy i nagłymi zmianami. Obserwowanie morfo niebieskiego na wolności to jak patrzenie, jak natura maluje światłem, przypominając nam, że najpiękniejsze rzeczy są tymi, których nie możemy schwytać, a jedynie podziwiać.
4. Motyl jaskółczy. Ogon szmaragdowy Papilio palinurus. W bujnych lasach Azji Południowo-Wschodniej, gdzie roślinność zdaje się nie mieć końca, a wilgoć okrywa wszystko niczym ciągły szept, żyje motyl, który błyszczy jak żywy klejnot. To Papilio palinurus, znany jako szmaragdowy jaskółczy ogon. Nie potrzebuje krzyczeć, aby zwrócić uwagę. Wystarczy promień słońca przebijający się przez liście, by jego metaliczne zielone skrzydła zaczęły lśnić jak zrobione z płynnego szmaragdu. Ten blask nie pochodzi od zielonego pigmentu, lecz od zjawiska zwanego kolorem strukturalnym. Skrzydła pokryte są mikroskopijnymi łuskami, które załamują światło na różnych długościach fal. Pod pewnymi kątami zieleń zdaje się zmieniać w błękit lub nawet złoto. Każde machnięcie skrzydeł to wizualna przemiana. To tak, jakby motyl nosił jednocześnie płaszcz niewidzialności i blasku. Nazwa jaskółczy ogon pochodzi od eleganckiego przedłużenia zdobiącego jego tylne skrzydła, szczegółu, który nadaje mu niepowtarzalną sylwetkę i dodaje dramatyzmu jego lotowi. Gdy porusza się wśród roślinności, robi to z niemal upiorną lekkością, jakby znał każdy prąd powietrza w lesie. Poza urodą, ten motyl ma także intrygujące życie. Jest niezwykle wybredny w wyborze roślin, na których składa jaja, a jego gąsienice posiadają chemiczne mechanizmy obronne chroniące je przed zjedzeniem. Papilio palinurus to nie tylko arcydzieło ewolucji, ale także przypomnienie, że światło i forma mogą spiskować, by tworzyć doskonałe iluzje. Zobaczyć go w locie to jak ujrzeć, jak las na moment otwiera szkatułkę pełną klejnotów. Tylko po to, by zaraz ją zamknąć, jakby ten sekret nie miał być długo zdradzony. 5. Motyl tygrysi w niebieskie paski. Tirumala limniace. Na ciepłych, kwiecistych ścieżkach południowej Azji, od ogrodów Indii po wilgotne zakątki Azji Południowo-Wschodniej, pojawia się motyl, który wygląda jak narysowany pociągnięciami pędzla z atramentu i nieba. To tygrysi motyl w niebieskie paski, Tirumala limniace, skrzydlata piękność olśniewająca czarnymi skrzydłami, przeciętymi błękitnymi liniami i kropkami, jakby nosiła eteryczne tatuaże na nocnym tle. Jego wzór jest hipnotyzujący. Każde skrzydło przypomina dzieło sztuki z mocnymi kontrastami, które nie tylko przyciągają ludzkie spojrzenia, ale także pełnią funkcję ostrzegawczą w świecie zwierząt. Ten motyl należy do rodziny Danainae, tego samego rodu, co słynny monarch. I podobnie jak on, rozwinął fascynującą obronę biologiczną. Jako gąsienica żywi się roślinami trującymi, co czyni go mało apetycznym dla drapieżników w dorosłym stadium. Najbardziej zdumiewające jest jednak jego zachowanie migracyjne. Niektóre populacje odbywają masowe wędrówki, które przez dni malują niebo na błękitno i czarno. Jego lot jest stały, niemal medytacyjny, jakby kierował się niewidzialnym kompasem prowadzącym go z kwiatu na kwiat, z lasu do lasu.
W wielu kulturach azjatyckich motyl ten symbolizuje wewnętrzny spokój i powolną przemianę, ducha, którego nie ponosi pośpiech, lecz unosi się z łagodną determinacją. Nawet w miejskich ogrodach, gdzie hałas jest nieustanny, jego lot wnosi wizualną pauzę, która zaprasza do ciszy. Tygrysi motyl. W niebieskie paski to most między dzikością a spokojem. Obserwowanie go w locie przypomina patrzenie na fragment nieba przemieszczający się wśród gałęzi. Przypomnienie, że najczystsze piękno bywa też najcichsze. 6. Motyl. Wróżka tęczowa. Agrias claudina. W najgłębszych zakątkach południowoamerykańskich dżungli, gdzie światło ledwo przebija się przez korony drzew, a wszystko spowite jest tajemnicą, mieszka motyl, który wydaje się magicznym zjawiskiem. To Agrias claudina, znany jako motyl wróżka tęczowa. Jego nazwa nie jest przesadą. Skrzydła to eksplozja karminu, elektrycznego błękitu i głębokiej czerni, jakby tęczę ściśnięto w skrzydlaty klejnot. Ten motyl nie jest łatwy do znalezienia. Żyje w najdzikszych częściach lasu, gdzie klimat jest wilgotny, powietrze gęste, a ziemia pokryta warstwą rozkładających się liści. Nie odwiedza ogrodów ani otwartych przestrzeni. To istota cienia, tego, co ukryte. Wielu entomologów i odkrywców spędza lata, nie widząc go ani razu na wolności, a kiedy się pojawia, jest jak iskra koloru pośród nieskończonej zieleni. Jego piękno nie jest jedynie estetyczne, lecz także funkcjonalne. Intensywne barwy górnych skrzydeł mogą pełnić rolę ostrzegawczą, podczas gdy ich spodnia strona jest znacznie bardziej stonowana, co pozwala mu idealnie kamuflować się w spoczynku. To gra przeciwieństw, światło i ciemność, pokaz i zniknięcie, jakby sam decydował, kiedy chce być obecny w świecie. Agrias claudina żywi się głównie sfermentowanymi owocami, a nie kwiatami, co prowadzi go w miejsca inne niż większość motyli. Jego lot jest krótki, ale silny, z szybkimi ruchami, które sprawiają, że wygląda jak ulotna iskra między drzewami. Zobaczyć go na wolności to jak odkryć pradawny sekret. Jest tak rzadki i nieuchwytny, że wielu uważa go za symbol szczęścia lub posłańca sakrum. Motyl. Wróżka tęczowa jest rzadki nie tylko ze względu na swoje piękno, ale dlatego, że należy do katalogu rzeczy niemal niemożliwych. 7. Motyl. Martwy liść. Kallima inachus. W umiarkowanych i tropikalnych lasach Azji, od Indii po wilgotne zakątki Chin i Japonii, żyje motyl, który doprowadził sztukę kamuflażu do perfekcji. Nazywa się Kallima inachus, lecz świat zna go jako motyla martwy liść.
I wystarczy na niego spojrzeć, by zrozumieć dlaczego. Jego zamknięte skrzydła nie wyglądają jak skrzydła. Przypominają suchy liść z nerwami, plamami, postrzępionymi krawędziami, a nawet imitacjami grzybów i pęknięć. To jedna z najbardziej imponujących iluzji wizualnych w królestwie zwierząt. Podczas gdy inne motyle olśniewają barwami, ten postawił na znikanie. Gdy zamyka skrzydła i siada na gałęzi, jest praktycznie nie do odróżnienia od otoczenia. Nie ma koloru, kształtu ani faktury, które zdradzałyby, że za tym martwym liściem kryje się żywe stworzenie. To doskonała iluzja. Najbardziej fascynujące dzieje się jednak, gdy rozkłada skrzydła. Wewnątrz kryje eksplozję jaskrawych barw, błękitów, pomarańczy i intensywnej czerni kontrastujących z bladym zewnętrzem. To jakby nosił w sobie świetlisty sekret, ukryty pod jesiennym przebraniem. Ten kamuflaż nie jest tylko estetyczną ciekawostką, to narzędzie przetrwania. Dzięki niemu unika ptaków, gadów i innych drapieżników polujących na łatwy łup. Liść, który nie jest liściem, staje się cieniem, częścią krajobrazu, iluzją zwodzącą nawet najbardziej czujnego obserwatora. Obserwowanie motyla martwy liść w akcji to jak oglądanie naturalnej sztuczki magicznej. Przypomina nam, że w naturze piękno nie zawsze oznacza światło i kolor. Czasem to sztuka stania się niewidzialnym, a w tej sztuce ten motyl jest prawdziwym mistrzem. 8. Motyl tęczowy górski. Parnassius apollo. Na chłodnych, samotnych wysokościach Alp i innych gór Europy, gdzie powietrze jest rzadsze, a cisza głębsza, lata motyl utkany jakby z nici śniegu i ognia. To Parnassius apollo, znany jako motyl tęczowy górski. Jego piękno jest tak ulotne, jak środowisko, w którym żyje. Skrzydła białe jak lód, czerwone kręgi jak rozżarzone węgle i półprzezroczyste brzegi sprawiające wrażenie, że to fragment chmury schwytany w locie. Ten motyl zamieszkuje ekosystemy wysokogórskie, gdzie kwiaty trzymają się skał, a lato trwa zaledwie kilka tygodni. I właśnie w tym krótkim czasie Apollo się pojawia, unosząc się nad alpejskimi łąkami niczym wiadomość o kruchości życia. Jego obecność to znak zdrowego ekosystemu, równowagi budowanej przez stulecia. Ale ta równowaga jest zagrożona. Zmiany klimatu, ocieplanie się gór i zaburzenia cyklów sezonowych sprawiły, że ten skrzydlaty klejnot jest coraz bardziej narażony. W miarę jak jego siedliska się kurczą, tak samo dzieje się z jego populacją. Dziś w wielu regionach Parnassius apollo całkowicie zniknął. Poza rzadkością, ten motyl ma też fascynującą historię ewolucyjną. Jego kolory nie służą wyłącznie pięknu. Czerwone kręgi na skrzydłach działają jako ostrzeżenie dla drapieżników, przypomnienie, że jego smak może być nieprzyjemny.
Ponadto jego skrzydła są przystosowane do wytrzymywania zimnych temperatur, coś niezwykłego w świecie owadów. Zobaczyć Apollo na wolności to przywilej, którego doświadcza niewielu. To przypomnienie, że nawet na szczytach świata natura wciąż tworzy cuda i że to od nas zależy, czy nie znikną na zawsze. 9. Motyl 88. Diaetria Anna. W tętniących życiem i ciepłych lasach Ameryki Środkowej i Południowej istnieje motyl, który zachwyca nie tylko swoimi kolorami, lecz także detalem, który urzekł zarówno naukowców, jak i miłośników przyrody. To Diaetria Anna, potocznie zwany motylem 88, ze względu na zaskakującą cyfrę pojawiającą się na spodzie jego skrzydeł, parę idealnie uformowanych ósemek. Ten naturalny wzór jest tak wyraźny i precyzyjny, że wygląda jak świadome dzieło, jakby natura postanowiła zostawić swój podpis w formie liczby na tym stworzeniu. Cyfry 88 kontrastują z czarno-białym tłem, tworząc hipnotyzujący obraz, który dał początek wielu legendom i wierzeniom ludowym. W niektórych kulturach regionu motyl ten uważany jest za symbol szczęścia, pomyślności i ochrony. Mówi się, że spotkanie go na swojej drodze może przynieść fortunę i odpędzić złe energie, czyniąc z niego żywy amulet. Poza tym niezwykłym wzorem motyl 88 cechuje się szybkim i nerwowym lotem, który utrudnia jego dłuższą obserwację. Preferuje obrzeża lasów i miejsca obfitujące w roślinność, gdzie się żywi i rozmnaża. Jego piękno wykracza poza przezroczyste skrzydła i unikalne wzory, stanowiąc przykład, jak natura potrafi połączyć funkcjonalność i sztukę w jednym istnieniu. Tajemnica wzoru 88 wciąż fascynuje biologów, którzy badają, jak powstają te znaki i jakie mogą mieć znaczenie w codziennym życiu motyla, czy to dla kamuflażu, sygnalizacji, czy podczas zalotów. Zobaczyć motyla 88 na wolności to zaproszenie do zachwytu nad drobnymi szczegółami świata przyrody i przypomnienie, że czasem liczby i piękno spotykają się tam, gdzie najmniej się tego spodziewamy. 10. Motyl. Gwiezdna chmura. Papilio Ulysses. W tropikalnych lasach Nowej Gwinei i północno-wschodniej Australii żyje motyl, który zdaje się uchwycić samą istotę nocnego nieba. Nazywa się Papilio Ulysses, lecz znany jest jako motyl gwiezdna chmura. Jego skrzydła ukazują iryzujący, niezwykle intensywny błękit, który zdaje się rozświetlać mrok dżungli. Ten elektryczny błękit kontrastuje z głęboką czernią brzegów skrzydeł, przypominającą nieskończoność otaczającą gwiazdy.
Kiedy motyl się porusza, jego szybki i zwinny lot tworzy błyski światła przypominające zawieszone w powietrzu iskry piorunów. Dla obserwatorów jego trzepotanie skrzydeł nie jest zwykłym ruchem, lecz świetlistym tańcem pomiędzy liśćmi. Ten blask nie pochodzi z pigmentów, lecz z tego, jak jego skrzydła załamują światło. Dzięki temu motyl staje się żywym klejnotem, odbijającym i zwielokrotniającym promienie słońca, nawet w cieniu. Motyl Gwiezdna chmura zachwyca nie tylko kolorem, lecz także zachowaniem. Preferuje wilgotne i zalesione tereny, gdzie kwiaty zapewniają mu słodki i niezbędny nektar. Jego szybki, nieprzewidywalny lot pomaga mu unikać drapieżników i przemieszczać się na duże odległości w poszukiwaniu pożywienia i partnera. W wielu rdzennych kulturach regionu motyl ten postrzegany jest jako symbol przemiany i energii, przypomnienie o ulotnym pięknie i świetle, które może narodzić się w ciemności. Obserwowanie Papilio Ulysses na wolności jest niczym ujrzenie kawałka nocnego nieba, który zstępuje na ziemię i ożywa. Spektakl łączący to, co ziemskie, z tym, co niebiańskie, w ulotnym momencie czystej magii. 11. Motyl. Szafir ze Sri Lanki, Curetis siva. Na ciepłych i bujnych ziemiach Indii oraz Sri Lanki, gdzie przyroda ukazuje swoje pełne piękno, żyje motyl, który choć niewielki, olśniewa intensywnymi i żywymi kolorami. To Curetis siva, znany jako motyl szafir ze Sri Lanki. Skrzydlata perła, która w każdym błysku skrzydeł skrywa tajemnicę. To, co czyni go naprawdę wyjątkowym, nie jest widoczne, gdy skrzydła są zamknięte, lecz wtedy, gdy się otwierają. Wnętrze skrzydeł lśni głęboką, koralową czerwienią, usianą metalicznymi refleksami przypominającymi tańczące w słońcu płomyki. Ten kontrast między skromnym zewnętrzem a ognistym wnętrzem to mistrzowski trik natury, połączenie niespodzianki i piękna, które niewielu ma szczęście zobaczyć. Lot motyla. Szafira jest szybki i nerwowy, niemal elektryczny. Zwinne ruchy pozwalają mu unikać drapieżników i utrudniają obserwatorom podziwianie jego błyszczących skrzydeł w szczegółach. Ta prędkość i niepokój czynią go prawdziwym wyzwaniem dla entomologów i fotografów. Motyl ten wybiera obszary obfitujące w dzikie kwiaty i krzewy, gdzie znajduje pożywienie oraz bezpieczne miejsce do rozmnażania. Jego życie to nieustanny balans między ukazywaniem swojego piękna a skrywaniem się, by przetrwać. Zobaczenie Curetis siva w locie przypomina oglądanie ulotnej iskry ognia pośród dżungli, żywego klejnotu, który tylko na chwilę daje się dostrzec, zanim zniknie w gąszczu liści. To przypomnienie, że w naturze nawet najmniejsze stworzenia mogą skrywać najintensywniejszy blask. 12. Ćma księżycowa. Actias luna.
W spokojnych lasach Ameryki Północnej, pod delikatnym światłem księżyca i w szumie drzew, pojawia się widmowa postać, która zdaje się nie należeć całkowicie do tego świata. To Actias luna, znana jako ćma księżycowa, choć w rzeczywistości jest to ćma. Jednak wystarczy jedno spojrzenie, by zrozumieć, dlaczego jej piękno wymyka się wszelkim klasyfikacjom. Jej skrzydła mają jasnozieloną, świetlistą barwę, przypominającą blask przedzierający się przez liście w pogodną noc. Tym, co naprawdę ją wyróżnia, są długie, falujące ogony, zwisające z tylnych skrzydeł, niczym wstęgi satyny unoszące się w powietrzu. To nie tylko ozdoba. Ich kształt pomaga zmylić nietoperze, głównych drapieżników, kierując ich ataki na ogony zamiast na ciało. Ćma księżycowa nie potrzebuje intensywnych kolorów ani złożonych wzorów, by urzekać. Jej elegancja tkwi w formie, w powolnym, eterycznym locie, przypominającym ducha lasu. Dorosła nie pobiera pokarmu. Jej życie jest krótkie i poświęcone jedynie rozmnażaniu. Żyje zaledwie kilka dni, lecz w tym krótkim czasie pozostawia niezapomniane wrażenie na tych, którzy mieli szczęście ją ujrzeć. W przeciwieństwie do wielu dziennych motyli, ta ćma jest nocna, co czyni ją jeszcze bardziej tajemniczą. Przyciągana światłem, czasem pojawia się na gankach czy oknach w ciepłe wiosenne i letnie noce, niczym cichy gość przyniesiony magią ciemności. Actias luna to symbol ulotności, piękna, które pojawia się, lśni i znika. To istota jakby utkana z samej nocy, przypominająca nam, że nie wszystko, co ma skrzydła, potrzebuje dnia, by olśniewać. 13. Motyl zebra z Malezji, Graphium sarpedon. W gorących, bujnych lasach Azji i Oceanii, gdzie zieleń zdaje się nie mieć końca, a wilgoć unosi się w powietrzu, żyje motyl, który przecina krajobraz błyskiem koloru. To Graphium sarpedon, znany jako motyl zebra z Malezji. Jego lot jest tak szybki, że zobaczenie go przypomina dostrzeżenie turkusowej smugi na czarnym tle, błysku, który pojawia się i znika w jednej chwili. Jego skrzydła to arcydzieło kontrastu. Głęboka czerń, niczym najciemniejszy cień dżungli, przecięta turkusowymi pasami o niemal neonowej intensywności. To połączenie nie tylko przyciąga spojrzenia, lecz także działa jak aktywny kamuflaż w ruchu, myląc drapieżników i olśniewając ludzi. W przeciwieństwie do wielu motyli, które spędzają godziny na kwiatach, motyl zebra z Malezji woli nieustanny ruch. Jego lot jest szybki, gwałtowny i pełen energii. Zdaje się, że nigdy nie zatrzymuje się na dłużej, jakby świat nie mógł go uwięzić choćby na kilka sekund. Żywi się głównie nektarem tropikalnych kwiatów, z których wiele kwitnie tylko w określonych porach roku, co zmusza go do pokonywania dużych odległości w poszukiwaniu pożywienia. Bierze także udział w kałużowaniu, czyli pobieraniu minerałów z wilgotnej gleby, zwyczaju wspólnym dla wielu motyli z tej grupy. Gatunek ten jest symbolem dynamizmu i gracji, nie tylko ze względu na wygląd, lecz także zachowanie.
Zawsze w ruchu, zawsze w poszukiwaniu, zawsze unikający bezruchu. Obserwowanie go to jak podziwianie żywej linii światła rysowanej przez dżunglę. Stworzenie, które nie musi się zatrzymywać, by być podziwiane. Jego piękno tkwi w chwili, w samym ruchu. 14. Motyl. Smok z Indonezji. Troides helena. W wilgotnym i wonnym niebie Azji Południowo-Wschodniej, ponad dżunglami kipiącymi życiem, lata motyl, który bardziej przypomina mitycznego smoka niż zwykłego owada. Nazywa się Troides helena, choć wielu określa go mianem motyla smoka z Indonezji. Jego rozmiar jest imponujący. Rozpiętość skrzydeł może przekraczać 20 cm, budząc respekt już przy pierwszym trzepocie. Gdy siada, jego obecność dominuje w krajobrazie. Gdy leci, powietrze zdaje się ustępować mu drogi. Skrzydła łączą w sobie głęboką czerń i jaskrawą żółć. Ten kontrast nie tylko zachwyca wizualnie, ale także pełni funkcję ostrzegawczą. Wzór ten sygnalizuje potencjalnym drapieżnikom, że mają do czynienia z motylem, który może być trujący lub przynajmniej bardzo niesmaczny. To zasługa diety gąsienicy, która obejmuje rośliny zawierające związki chemiczne działające ochronnie przez całe życie owada. Pomimo swojej wielkości i siły, lot tego motyla jest elegancki, niemal majestatyczny. Bardziej szybuje niż trzepocze skrzydłami, jakby wiedział, że nie musi się spieszyć. Powolny lot pozwala, by światło słoneczne przesączało się przez jego skrzydła, sprawiając, że błyszczą jak żywe witraże wśród drzew. Troides helena należy do elitarnej grupy gigantycznych motyli znanych w świecie entomologii jako ptaki raju. I słusznie. W niektórych regionach jego pojawienie się wiąże się z legendami i przepowiedniami. Wierzono, że przynosi duchowe przesłania lub prowadzi dusze w ich wędrówce. Jego rozmiar, potęga i piękno czynią go jednym z najbardziej podziwianych i poszukiwanych gatunków na świecie. Spotkanie motyla smoka w naturalnym środowisku to nie tylko spektakl. To jak oglądanie istoty z innej epoki, która lata pośród nas, przypominając o niezwykłości świata. 15. Motyl Czarny Apollo, Parides photinus. W wilgotnych lasach Meksyku i Ameryki Środkowej, gdzie mgła oplata drzewa, a ciszę wypełnia śpiew odległych ptaków, lata motyl wyglądający jak postać z dawnej baśni. To Parides photinus, znany jako motyl czarny Apollo. Sama nazwa sugeruje kontrast światła i cienia. I wygląd nie zawodzi. Skrzydła czarne jak aksamit, ozdobione intensywnie czerwonymi plamami i akcentami szmaragdowej zieleni, które lśnią pod pewnym kątem światła. Ten układ barw nie jest przypadkowy. W naturze głęboka czerń połączona z czerwienią działa jak sygnał ostrzegawczy. Wiele motyli z tej rodziny żywi się trującymi roślinami w fazie gąsienicy, a toksyny te pozostają w ich ciele także w dorosłym stadium. Dzięki temu ich skrzydła są nie tylko ucztą dla oczu, ale również tarczą, która krzyczy do drapieżników: nie warto mnie jeść.
Najbardziej urzekający w czarnym Apollo jest jednak nie tylko jego kolor, ale i sposób poruszania się. Jego lot jest miękki, elegancki, niemal jak szept unoszący się między drzewami. Zdaje się nie dotykać powietrza, jakby sunął przez sen. Ta płynność pozwala mu z gracją przemieszczać się wśród kwiatów rosnących pod sklepieniem lasu, gdzie światła jest niewiele, a wilgoć przykleja się do skóry. W przeciwieństwie do innych gatunków preferujących otwarte przestrzenie, Parides photinus najlepiej czuje się w półmroku roślinności, w tym, co skryte i tajemnicze. To motyl, który nie potrzebuje słońca, by lśnić. Spotkanie z nim jest jak ujrzenie cienia z duszą koloru, eterycznej obecności zamieszkującej najbardziej magiczne zakątki dżungli. To ciemny klejnot, który potwierdza, że piękno może rozkwitać także w półmroku.